Hejka, Ares. Hej. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. O, dzięki, że pamiętałaś. A, to nie ma za co. Okej, mam taką niespodziankę dla ciebie. Bo patrz, ja muszę iść coś załatwić dla ciebie, znaczy prezent. Ale w międzyczasie przygotowałam ci całą michę psiego żarcia, wszystkie twoje ulubione przysmaczki. O nie, wody, woda się skończyła, muszę nalać y, z kibelka już chwilkę. No a ty się tu odprężaj, usiądź sobie na fotelu. Em, skąd my tam mamy takie gadżety? Em, troszkę poprosiłam Lilkę o pomoc, ale tak to, em, to nie, to wiesz. O nie! Sorry, niechcący. E, to mi nic się nie stało. Za chwilę załatwię nową. Nie trzeba, napiję się z tego. Masz rację, dobra. No to ja idę załatwić prezent, a ty się tutaj relaksuj. <laughs> O, prezent. Uh. Um, hejka. Czy tutaj dalej mieszka um, Ares? Um, tak, mieszka tu. O, to o tobie nam wspominał. Ty jesteś Lumina? Nie? Um, to jakoś tak. Jak już to Lulu, a nie jakaś Lumina. Aha, no to przepraszam. Jestem um, Hades. A to my jesteśmy całym rodzeństwem Aresa. Mm, wszyscy się nazywacie jak greccy bogowie? Ja jestem Zeus, a ja jestem Atena. A, no czyli tak. E, Lulu, em, powiedz, co em, lubi Ares, bo nas zaprosił na imprezkę dzisiaj. Em, nie wiem. Jedzenie lubi. No, masz rację. No to co, mówiłem, że jedzenie. Nie trzeba było tu iść. To dzięki, widzimy się później. Pa. Pa. Dobra. Wszystko załatwione. Hejka, Ares. Mm, tak szybko. Przecież tu jest tak superowo. No. Zdążyłeś już zjeść całą michę? Wow, szybko. A, no, tak. Ym, to co teraz? Za chwilę wychodzą ludzie.
Co one tak dla nas czekają? Skąd ja mam wiedzieć? Szczekamy? Przecież my normalnie sobie gadamy. A, zapomniałam, że ludzie nie wiedzą, że my gadamy. No, to przygotujemy wszystko na imprezę. Dobra, postawmy w końcu tą kanapę i wychodzimy stąd. Masz rację. Dobra, idziemy. Chodźcie. Panowie, zbieramy się. Już? Tak szybko? No. Kiedy my w końcu skończymy ten dom? Dobra, już. E, muszę zawołać dzieci, bo idziemy do sklepu. I załatwić coś specjalnego dla naszego pieska. Więc wynoście się już stąd. Na dzisiaj koniec. I weźcie y, tą skrzynkę. Pa, pieski. Pa. O, dzisiaj dwie imprezy mnie czekają. Więc jeśli pozwolisz, ja się zdrzemnę. A, no tak, jasne. Hu, to nawet lepiej dla mnie. O, myślę, że pół godzinki to jest mało, ale muszę wszystko zdążyć przyszykować na imprezę. Dlatego wystarczy. Ach. Wziąłbym jeszcze dzisiaj taką gorącą kąpiel w błotku z maseczką i ogóreczkami. O, jakbym sobie zjadł ogórki. Tak? To dobrze, że to mówisz, bo gdy spałeś, to zdążyłam ci malutki bufecik przygotować. A tak naprawdę psie żarcie. I cały stół. Trochę mi to zajęło, ale myślę, że zdążyłam. O, wow. Tak, to jest bufet urodzinowy. No, dla ciebie. Wow, ja tu zjem. To będzie tak pyszniutkie. No, zjedz sobie, co tam chcesz. I oczywiście bekonik świeżutko upieczony na patelni. Wow, mega dzięki, mega, mega. Dobra, jemy to. Ach. Mm. To wszystko było przepyszne. Uff. Kąpiel w błotku, tak? E, chętnie, ale jeśli to nie jest problem. No jasne, że nie jest. To chwilkę sobie odpocznij. E, no i za chwilę będzie gotowa błotna kąpiel. Dzięki. O, ale jestem najedzony. Już gotowe. E, jak ci... Co? Wow. Jak ci się udało zrobić to wszystko w tak krótkim czasie? A wiesz, wszystko dla mojego bracholka. Praktycznie. O, super. Wow!
O, jak ja kocham być w błotku. Siadamy teraz na ten. Mm. A może teraz tak bez atrakcji? Jasne, takie spa. Hmm, teraz musimy się wymyć. O Jezus. Oczywiście. No to chodź, razem to zrobimy. Tak? No to jasne. To dawaj szybko do łazienki, zanim goście przyjdą. Wow! O, fajnie. Dobra, no to co? Szykujemy wszystko na imprezę? Szykujemy. Dobra, myślę, że jest superowo. Goście przyszli. O, super, idziemy. Super. Cześć. Hej, obracho. Cała rodzinka, ale super. Wszystkiego najlepszego. O, dzięki. Mm-mm. Czy tylko ja mam takie dobre jedzenie w puszce, a nie zapakowane w jakieś byle co? Mm-mm. Halo, ja też mam pyszne. O tak, kocham te przysmaki. I ty też, a tu nie wiem co jest. Dobra, no to chodźcie do środka. Jesteście pierwsi. No to super. Ale tu czadowo, naprawdę. Wybierzcie sobie czapeczki. Ja chcę tą. O tak, ja też chcę tą. No to ja biorę tą. Wszystkiego najlepszego. Dzięki, dzięki, naprawdę. O, chyba następni goście przyszli, wyczuwam ich. Moi najlepsi przyjaciele. Ale super, że nareszcie możemy być w jakimś domu. No, czadowo to wymyśliłeś. No ja dzięki, ale Lulu mi pomogła. No super, siema. Siema. Ło, jakie pyszne przysmaki. Mmm, ulubione. To super. Cześć. Hejo, cześć, cześć. Czemu nie poszliście z nami? A wiesz, nie wiem, jakoś tak. Musieliśmy jeszcze coś wybrać, coś tam zrobić. No trudno. Eee, jeszcze ktoś ma przyjść? Nie, ale zostawiliśmy jeszcze jedną czapeczkę dla niespodziewanego gościa, jeśli przyjdzie. No to myślę, że możemy siadać, wszyscy zajmować miejsca.
Stary, sorry, jestem tak wielki, że się nie zmieszczę. E, no widzisz, wsiadłeś. Jakoś, jakoś, oj. E, chwila. A, głupia poducha. Oj. No tu się zamienimy. Och. Ale lepiej nie na stole. Dobra, wiesz co, odsunę tą poduchę, usiądę tak. Spoko, nie ma sprawy. Ja to. Heh. No to ja siadam tu, no nie mam wyboru. Ale zanim to, zanim tu usiądę, no to oczywiście e, musimy, musi być tort, prawda? No raczej. Wszystkiego najlepszego. Dzięki. Wow, naprawdę. Mm. O, jaki pyszny. Najlepszy na świecie. Tort. O. No to teraz chyba pora na prezenty. <laughs> Dzięki, siostra, dzięki. Od razu zjem. Uwaga. Co tutaj jest? Mm, najlepsze. Chociaż nie, te y, przysmaczki są najlepsze. No, to zmienisz zdanie, bo patrz, co ja ci kupiłem. O! Ło, kiełbaska, ale superowa zabaweczka. Hehe. Wiedziałem, że ci się spodoba. No to teraz moje. No i twoje to najlepsze, dzięki. Mm. Komu tu? Kto tu dalej? Oczywiście ja. Mm, dzięki. O, kocham to jedzonko. No to teraz ja. O, to już pewnie najlepszy prezent. Oprócz jedzenia, jedzenia jest jeszcze coś. <gasps> Co? Ciekawe. O, zobaczmy. Um, co tu jest? Dużo, dużo rzeczy. Uwaga, piłka. <gasps> Wow, mega, mega. Ale to nie wszystko. Um, pudełko? Dzięki. Ale co w tym pudełku? Przecież nie samo pudełko, no nie? O nie, <laughs> weszłam do koszyka. Dobra, sprawdzaj. Na pewno tego chcecie? Sprawdzaj, sprawdzaj. <gasps> To jest karta. Na darmowy wstęp do bufetu dla psów jesz ile chcesz. O, dzięki. Najlepszy prezent świata. Ale dzisiaj miałem już taki bufet. Hehehe. Ale nie powinni robić bufetu dla psów jesz ile chcesz, bo zjedzą za dużo.
<laughs> Wow! O, szkoda, że już idziecie. No, było fajnie. Dobra, jakkolwiek idziecie, szybko się chowajcie. Czuję. Tak, ona ma rację. Czuję, czuję naszych właścicieli. Wracają tu. Szybko! Ale się Aresek ucieszy. Nie, szybko, słyszę Lilkę. Szybko, chodź tutaj. Od razu. Wchodzimy i wychodzimy. Aresek, Lulu, szybko chodźcie. Już nawet nie wchodzimy. Och, będzie mil, potem czas posprzątać. Co tam, Lulu, mruczysz? Em, Lilka, nie chcesz się może zamienić? Nie, ja chcę trzymać naszego solenizanta. A, dobra, za ciężki jest, daj jednak Lulu. Cześć!